I początek jamniczek! E T czterdzieści jeden zero osiemdziesiąt sześć, a tutaj Edytka sobie zjeżdża na tor, na zajezdnię Intercity Sztygar Lublin Katowice. Piękny jamniczek. Mamy do Edytki E D siedemdziesiąt cztery zero dziesięć, Intercity dwadzieścia cztery sto. A tam sobie wjeżdża Elfik Kolei Śląskich na pociągu Regio. Piękna. Dzisiaj mocno parzy słońce, a Edytka odjeżdża. A tutaj sobie stoi zastępcza dziewiątka na Intercity Galicja. Jest super. Tu sobie stoi Intercity Galicja, a zaraz przejedzie pociąg towarowy. Jedzie pociąg towarowy. E T dwadzieścia dwa dwanaście cztery. Bardziej dwanaście zero cztery. Intercity Galicja odjeżdża. E P zero dziewięć zero dwanaście. Intercity Galicja do Krakowa Głównego.
A tu się ciągnie dwie godziny pociąg towarowy. Jest Intercity Piast do Gdyni Głównej.
Opóźniony pociąg Intercity Bolko ze stacji Wrocław Główny do stacji Lublin Główny przez stację Sosnowiec Główny, Zawiercie, Kielce, Skarżysko-Kamienna, Radom Główny, Nałęczów wjedzie na tor drugi przy peronie trzecim.
E P zero siedem. E P zero siedem dziesięć trzydzieści pięć.
Pociąg jest objęty rezerwacją.
Intercity Piast, Kraków Główny, Gdynia Główna.
Wagony numer jeden, dwa, trzy, cztery znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer piętnaście, osiemnaście, dwanaście, jedenaście znajdują się na końcu składu pociągu. Pociąg bezpieczny wyjazdu pociągu z wagonu numer cztery. Pociąg Inter, opóźniony pociąg Intercity Bolko ze stacji Wrocław.
Wagon numer dwadzieścia jeden kończy pociąg. Znajduje się Intercity Bolko z podwójną edytą. Intercity sześćdziesiąt dwa sto. Po peronie trzecim jedzie byczek luzem, a po prawej pracuje siódemka. E T dwa dwa jedenaście trzydzieści cztery. Już trzeci pociąg towarowy. Niewiarygodne. Odjazd pociągu Regio Katowice Zwardoń. Wagon numer chyba piętnaście zaczyna pociąg Intercity Bolko. No i w końcu odjazd Intercity Piast. E P zero siedem dziesięć trzydzieści pięć. Pozdrawiam. Intercity trzydzieści pięć dwanaście. Piast.
Wagon numer dwadzieścia jeden skończył pociąg. Edyta odjechała do Lublina Głównego na Intercity Bolko. Przecież taki krótki odcinek był fajny. Na koniec flirt do Gliwic E siedemdziesiąt pięć zero zero cztery S jeden Częstochowa Gliwice. A z drugiej strony się tam już daleko melduje Akś.